Mszą świętą rozpoczęły się tegoroczne obchody Powiatowego Dnia Strażaka. Tym razem gospodarzem była jednostka z naszej gminy, a konkretnie Dobrzelów. Wybór akurat tej jednostki nie był przypadkowy, gdyż w tym roku O S P Dobrzelów obchodzi dziewięćdziesięciolecie istnienia. Jednostka otrzymała nowy sztandar.
Przekazuje nowy wzór sztandaru prezesowi Ochotniczej Straży Pożarnej w Dobrzelowie.
W imieniu prezesa Zarządu Głównego O S P wręczam ten oto sztandar ufundowany przez fundatorów i darczyńców Straży O S P Dobrzelów.
Ku chwale ojczyzny! dziewięćdziesiąt lat to jest dużo czasu, duża historia, bardzo duża odpowiedzialność. Dużo się wydarzyło, dużo pojazdów, dużo ludzi przetoczyło się przez jednostkę, wielu jeszcze z nich jest z nami. Ci, którzy zakładali tą jednostkę, już niestety nie, ale wtedy, kiedy się rodzili, to właśnie mieli ten jeden rok, powstawała jednostka. Dzisiaj mogliśmy ich uhonorować e, strażackimi kordzikami, czyli weszli w szeregi e, rycerzy Floriana, bo tak to się e, nazywa. Mogliśmy też e, jak gdyby uhonorować wielu strażaków za ich pracę, ich wkład e, odznaczeniami, chociaż nie wszyscy mogli je dostać, ale no dzisiaj tyle, ile mogliśmy zrobić, zrobiliśmy i będziemy robić jeszcze więcej. Będziemy zakładać kolejne drużyny, kolejne przedsięwzięcia. Myślę, że przy wsparciu finans, finansów gminy i powiatu i wojewódzkich funduszy ochrony środowiska na przykład będziemy znowu mogli zakupić kolejne sprzęty i rozwinąć tym samym swoją jednostkę. Także myślę, że to się uda, bo jak widać na razie się udaje.
Z okazji jubileuszu dziewięćdziesięciolecia jednostki O S P w Dobrzelowie chciałbym złożyć gratulacje i życzenia utrzymania tej działalności, tak prężnej działalności na kolejne lata, na kolejne jubileusze.
Jesteśmy jedną z największych jednostek w gminie i tym samym wielkie obciążenie siedzi, leży na nas po stronie Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Życzeniem naszym, moim osobistym również jest wprowadzenie jak największej liczby jednostek, chociażby Łękawy do krajowego systemu, Hutę, podniesienie tej, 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 tej dyspozycyjności, chociażby przez ostatni zakup samochodu udało im się to zrobić i jestem bardzo zadowolony i wdzięczny im za to. Myślę, że jeszcze Ludwików byłoby fajnie, gdyby też mógł pretendować, chociaż jest to bardzo, bardzo trudne. W tym roku tylko jedna jednostka w województwie łódzkim mogła wejść do krajowego systemu, ale myślę, że te kilka lat najbliższych pokaże, czy nam się to uda.
Jestem z tego powodu bardzo dumny, że jestem członkiem Tej jednostki, która właśnie dzisiaj obchodziła dziewięćdziesięciolecie swojego istnienia, istnienia pełnego no, rozwoju i, i pełnego działań dla dobra i dla bezpieczeństwa mieszkańców tutaj i Dobrzelowa, i okolicznych, okolicznych miejscowości, ponieważ O S P w Dobrzelowie uczestniczy w wielu akcjach i to nie tylko tutaj lokalnie, ale też i w akcjach poza nawet terenami gminy Bełchatów. Przypomnę e, e, uczestniczenie w akcji e, gaszenia pożarów w Zelowie. Tak więc piękna uroczystość, jestem bardzo wzruszony i szczęśliwy, że mogę w niej uczestniczyć jako członek szeregowy, ale także jako prezes Gminny Straży Pożarnych, Ochotniczych Straży Pożarnych.
Ta jednostka nie ma łatwego życia, bo przebiega tutaj trasa Wrocław-Warszawa i wiele akcji było właśnie wykonywanych na tej trasie. Jest to jedna z prężniejszych jednostek, myślę, że nie tylko w gminie, ale i w powiecie.
Tak, jest to jedna z najlepiej działających jednostek w całym, w całym powiecie, która e, działa według mnie już tak półprofesjonalnie, a może i całkowicie profesjonalnie, ponieważ są zawsze gotowi do wyjazdu, zawsze ma, mają, mają pełną obsadę, nie zgłaszają nigdy odmów. To jest po prostu pełny profesjonalizm i zaangażowanie i dzisiejsze przygotowanie tej uroczystości również o tym świadczy, ponieważ było, było przygotowana w sposób perfekcyjny.
Umiemy i lubimy robić te imprezy. Jeśli chodzi o fantówkę na przykład, od lat już chyba czterdziestych, ona tutaj powiedzmy czy pięćdziesiątych może, e, zaczęła funkcjonować i do dzisiaj jest hołubiona przez ludzi i nawet ludność jakby oczekuje od nas tego, tego typu rzeczy. Ponieważ straż również no, nosi mundury, czyli jest powiedzmy jakąś tam jednostką paramilitarną, bo nie militarną, to jednak ten patriotyzm staramy się przekazywać, no i organizować chociażby koncerty patriotyczne, tak jak jedenastego listopada. Mam nadzieję, że w tym roku uda się to powtórzyć.
Jest to jednostka, która znajduje się w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. Jest to jednostka, która działa na terenie nie tylko swojej gminy, ale również i całego powiatu. Wyjeżdżają, udzielają pomocy mieszkańcom naszego powiatu.
Istotna rola.
Tak, bardzo istotna. W naszym powiecie mamy obecnie szesnaście jednostek, które są w krajowym systemie. Niebawem zostanie włączona siedemnasta jednostka, jest to O S P Pożrzenice. Są to najlepsze jednostki spośród wszystkich jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych.
Jak jest ze sprzętem i z ludźmi? Czy, czy e, te zasoby, które mamy, wystarczają?
Powiem może na przykładzie tej jednostki O S P Dobrzelów. Jednostka ma ponad stu czterdziestu członków, czyli jest to jak na razie wystarczająca liczba członków. Jeśli chodzi o sprzęt, systematycznie ta jednostka się doposaża, ale posiada na swoim wyposażeniu dwa samochody gaśnicze i one na chwilę obecną wystarczają.
Czego wam życzyć?
W zasadzie to siły ludzi, chęci do pracy, bo młodzież dzisiaj niestety się nie garnie do tej, do, do, do tej społecznej pracy. Dopiero w momencie, kiedy dotyka ich dorosłe życie, rodzinne, zaczynają rzeczywiście doceniać wolną chwilę spędzoną w straży i wtedy do nas po prostu wracają, a my się nimi musimy zaopiekować.
Podczas uroczystości nie zabrakło odznaczeń dla zasłużonych strażaków, a także awansów. Obchody zakończył festyn na placu przy remizie strażackiej.